Bratki są wdzięcznymi roślinami do dekoracji. Są odporne na warunki atmosferyczne i występują w różnorodnych kolorach. Są moimi ulubionymi wiosennymi kwiatami. Idę po gałązki tawuły japońskiej. Wczesną wiosną ożywiają ogród swoimi liśćmi. Są w kolorze pomarańczowym, czerwonym, zielonym, żółtym. Kilka krzaków zostawiłam nieprzyciętych po to, by wykorzystać do dekoracji. Obcięłam kilka gałązek derenia białego, który ma czerwone pędy, które łatwo wyginać. Wzięłam też kilka kęp pierwiosnka gruzińskiego, który bardzo silnie się rozrasta i jest jednym z pierwszych kwitnących u mnie w ogrodzie.